Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam bardzo popularne ćwiczenie na mięśnie brzucha, które wykonujemy na ławce skośnej ujemnej. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy widzowie, najpopularniejsze ćwiczenie na mięśnie brzucha, które zapewne widujecie na siłowni, to brzuszki, inaczej spięcia tułowia na specjalnej ławce skośnej, oczywiście ustawionej pod kątem ujemnym, gdzie nasza głowa będzie skierowana do dołu. Czy to ćwiczenie jest skuteczne? Czy warto wrzucić je do swojego planu treningowego? Na te pytania postaram się odpowiedzieć wyczerpująco w tym materiale. Oglądajcie go do końca, ponieważ przedstawię również najpopularniejsze błędy techniczne w tym ćwiczeniu, które niestety powodują różne dolegliwości, jeśli chodzi o przede wszystkim dolny odcinek pleców, a tego przecież nie chcemy. Zacznijmy od wyjaśnienia konstrukcji tej ławki. Tak naprawdę o co tutaj chodzi? Jest ona skonstruowana w taki sposób, żebyśmy mogli wygodnie, bezpiecznie wykonywać spięcia tułowia, a nasze ciało będzie skierowane do dołu, co oczywiście zapewni odpowiedni angaż głównie mięśni prostych brzucha. Te podpórki będą blokowały nasze nogi, więc raczej nie sturlamy się na podłogę. Ta ławka, którą teraz widzicie, ma regulację kąta nachylenia, więc od razu tutaj zaznaczam, że im bardziej będzie spionizowana, tym większe napięcie na mój tułów będzie działało. Jeżeli kąt tutaj będzie bardziej rozwarty, wówczas oczywiście intensywność ćwiczenia i odczuwania mięśni brzucha się zmniejszy. Więc jak widzicie, kąt nachylenia będzie również wpływał na to, jak trudne, czy też jak łatwe będzie to ćwiczenie. Ćwiczenie, ale uwaga, nie na każdej siłowni ławka do spięć brzucha ma możliwość regulacji. Niektóre są stałe, niektóre mają różne kombinacje, niektóre ustawicie dokładnie w kącie takim, że będziecie wykonywać to ćwiczenie w pionie, a niektóre nie. Więc jest to również bardzo istotne, jaki model macie do wyboru.
Ja jestem ze swojej ławki zadowolony, ponieważ mam tutaj naprawdę parę ładnych e, możliwości regulowania e, kąta, nachylenia. Ustawiłem pośredni kąt, który również fantastycznie będzie wpływał mi na czucie mięśniowe mięśni prostych brzucha. W tym ćwiczeniu, kochani, popracują właśnie proste brzucha, delikatnie również skośne i głębokie, jeżeli oczywiście będziemy odpowiednio je napinać, a także odpowiednio oddychać, co również przy ćwiczeniu mięśni brzucha jest niezwykle istotne. No dobra, czas zaprezentować to ćwiczenie. Dzięki temu, że mam tutaj taki wystający uchwyt, mogę bezpiecznie wejść na ławeczkę. Co robimy? Zobaczcie, wsuwam się tutaj, trzymam uchwytu, blokuję się tutaj piszczelami i stopami, mam napięte uda i w tym momencie będę chciał wykonywać bezpieczne spięcia brzucha. Chciałbym zaznaczyć, że mięśnie tułowia, mięśnie brzucha odpowiadają przede wszystkim za zginanie tułowia, obniżanie żeber, a także zbliżanie mostka w kierunku spojenia łonowego. I ja właśnie te funkcje będę chciał wykorzystać, aby znakomicie wyczuć brzuch. Lekko tutaj się prostuję do tyłu, lędźwiowy dotyka ławki i zawijam się w kłębuszek, zobaczcie. Pośladki dociskają ławki. Lekko się tutaj rozprostowałem i zawijam się w kłębuszek. Ćwiczenia na mięśnie brzucha to jedne z nielicznych, gdzie możemy się, że tak powiem, delikatnie garbić. Hop. Prostuję swój jakby grzbiet i hop. Jest to ćwiczenie, w którym pracują nie tylko mięśnie brzucha, a także zginacze bioder, między innymi biodrowo-lędźwiowy. Mamy tu też napięty prosty uda, także nie dziwcie się, że odczuwacie w tym momencie te całe e, pasmo. Podczas prostowania się również tutaj grzbietem, no nie ukrywajmy, włączymy również do pracy mięśnie prostowników grzbietu, a także no po prostu odcinek lędźwiowy pleców. I nie jest to żaden błąd, ale pamiętajcie o tym, jeżeli mamy przyczepione nogi, oparte nogi, czy o drabinki, czy o po prostu ręce partnera treningowego, to zawsze napniemy mięśnie zginaczy bioder. Jest to nieuniknione. Nie zmienia to faktu, że to nie jest błąd, tylko po prostu musimy rozumieć, że w tym ćwiczeniu nie uczestniczą tylko mięśnie brzucha. Zaprezentujmy jeszcze raz to ćwiczenie. Tu się lekko prostuję i zawijam się w kłębuszek. Lekko się prostuję, zawijam się w kłębuszek. Co zrobić, jeżeli chcemy zmniejszyć jakby pracę tych tutaj mięśni, a zwiększyć napięcie i intensywność ćwiczenia dla mięśni brzucha? Utrzymujemy izometrię, zobaczcie, i hop. Nie odkładamy odcinka lędźwiowego, hop. Lędźwiowy nieodkładany, hop, ale nie wykonacie tutaj wielu powtórzeń, hop.
Hop. Polecam również w tym ćwiczeniu mieć lekko ściągnięty podbródek do dołu, żeby nadmiernie nie angażować szyi. Także koniecznie w spięciach na tułów mamy odklejony odcinek piersiowy, a także szyjny kręgosłupa. Tylko wówczas wyczujemy w dobry sposób mięśnie brzucha. Ale co zrobić, jeżeli ja chcę sobie utrudnić to ćwiczenie? Zmieniam kąt, moi drodzy. Patrzcie na to. Tu sobie podwyższam. Dobra. Musi mi tutaj się zblokować. No i w tym momencie zobaczcie, niby nic nie widać, a jednak kąt nachylenia jest większy. Coraz bliżej spionizowania tej ławki. Co to zmienia dla mnie? Będzie mi jeszcze ciężej. Pokażmy parę powtórzeń. Niełatwo jest mówić podczas ćwiczenia na mięśnie brzucha. Znowu zapieramy się tutaj. Wchodzę sobie wygodnie, zobaczcie, hop, hop, zblokowałem się, sprawdzam, czy jest bezpiecznie, czy nie spadnę i lekko, hop. I zaokrąglam tułów, obniżam żebra, ściągam tutaj mostek w kierunku spojenia łonowego. Hop, hop. Izometrycznie oczywiście napinam również plecy, a w trakcie takiego tutaj się garbienia rozciągam prostowniki grzbietu. Kiedy się prostuję, wówczas e, grzbiet również musi być napięty, żeby nie wykonać tak zwanej hiperlordozy kręgosłupa, co będzie tutaj e, błędem. Ile tutaj powtórzeń? Trzy serie po dziesięć, dwanaście powtórzeń to naprawdę będzie wystarczająca opcja. Oczywiście wszystko jest zależne od tego, jaki kąt nachylenia będziecie mieli i od tego, na jakim poziomie zaawansowania jesteście. Ale co zrobić, żeby bardziej zaangażować mięśnie skośne brzucha? Te tutaj po boku. Możemy wykonać tak zwane delikatne rotacje na boki. Dobra, wchodzimy na ławkę i zobaczcie, schodzę i raz, dwa raz skręt. Hop. I kolejny skręt, tak? Większy angaż mięśni skośnych brzucha. Uah, ale wchodzi. Niesamowicie, naprawdę mocno. No szkoda, że w tym ćwiczeniu mocno również angażujemy zginacze bioder, no ale jeżeli chcemy aktywować brzuch, gdzie nie wyczujemy tych partii e, mięśniowych, wybierajmy wówczas planki, różnego rodzaju podpory, zawijanie e, bioder, miednicy w leżeniu, czy też w zwisie na drążku. Uruchamiaj, uruchamiajmy również mięśnie skośne brzucha poprzez takie ćwiczenia jak side plank, czyli planki, podpory bokiem. Moi kochani, jeżeli narzekacie na ból w odcinku lędźwiowym, to to ćwiczenie prawdopodobnie nie będzie dla Was. Dlaczego? Zaraz wyjaśnię Wam, przedstawiając największe, najgorsze błędy, które można tutaj wykonać. Ale uwaga, dla osób bardziej zaawansowanych, spragnionych większych doznań, manipulacja e, swoimi ramionami może wpłynąć na intensywność ćwiczenia. W jaki sposób? Jeżeli skrzyżujemy e, dłonie na klatce piersiowej, wówczas ćwiczenie będzie dość trudne. Ale jeżeli pociągniemy ręce za głowę, ale nie będziemy jej ciągnąć, tylko lekko trzymając ją po prostu na potylicy, zwiększymy napięcie tego ćwiczenia, wydłużając w pewien sposób dźwignię napięcia. Również dla osób zaawansowanych może być ciężar. Akurat w tym ćwiczeniu nie polecam brać tutaj dwudziestu do trzydziestu kilogramów, nie tędy droga, ale parę kilogramów, na przykład cztery pięć, no może naprawdę spowodować, że jeszcze lepiej wyczujemy swój e, tułów. No dobra, kochani, to co lubicie najbardziej, czyli jakich błędów się wystrzegać. Dobra, zmniejszymy kąt, żeby się tutaj przesadnie nie męczyć. Zobaczcie, tu jest taki bolec, on się blokuje. Sprawdzamy, ławka jest gotowa do ćwiczeń. Moi kochani, jakich błędów się wystrzegać? Nie śpieszymy się. To jest szarpanie, a nie ćwiczenie brzucha. Kolejna sprawa, no nie odrywamy pośladków w trakcie zamachu, czyli takie hop i góra, hop i góra. No tak nie robimy. Bardzo częsty błąd na siłowniach, czyli ciągnięcie głowy. Ech, tutaj dociągają Ech, i wygina tą głowę. Ech, no tak nie robimy. Kolejna sprawa to nadmierne wygięcie kręgosłupa, czyli idziecie tak, tutaj wysuwacie klatkę piersiową do przodu i robicie zamach. Tak nie robimy. Musicie zawinąć ten tułów i zgarbić go, aby wykorzystać funkcję zginania tułowia. No i kolejna sprawa, nie robimy tego ćwiczenia na przeproście, czyli nie robimy go tak sztywno, plecy proste, bo wówczas obciążymy niestety odcinek lędźwiowy kręgosłupa, który tutaj może być narażony przy błędnej technice oczywiście za bardzo. Także tego tutaj nie chcemy. Kolejna sprawa, bo są różne kontrowersje na temat tego ćwiczenia. Czy w trakcie niego powinniśmy mieć wklejony odcinek lędźwiowy, czy też unosić go cały czas w powietrzu. W zależności od tego, na jakim poziomie zaawansowania jesteście i czy chcecie angażować cały brzuch, również z plecami, to Uważam, że odklejony odcinek lędźwiowy utrzymuje w izometrii napięcie brzucha, co oznacza dla Was oczywiście mocne czucie właśnie tych mięśni. Ale jeżeli jesteście osobami początkującymi, to również taka wersja ćwiczenia dla Was będzie oczywiście odpowiednia. Także nie ma reguły tutaj. Możecie, zobaczcie, dokleić lędźwiowy i robić tylko krótkie spięcia. To nie jest błąd, mocno góra brzucha będzie i tak angażowana. Zobaczcie, wklejam tu lędźwiowy i hop. Ale osoby zaawansowane, co nie oznacza wcale, że to ćwiczenie będzie super lepsze, mogą w izometrii hop utrzymywać lędźwiowy odcinek, a tu zawijać brzuch. Skrzyżowane ręce na klatce piersiowej, czy też tu do gardy i hop. Mocno się garbimy. Zabawnie to wygląda, jak jakiś gargamel, ale naprawdę w tym momencie no możecie odpowiednio napiąć mięśnie brzucha. Ławka jest naprawdę fajna, można na niej przetyrać, przetrenować brzuch, aczkolwiek gdybym rankingowo wymieniał ćwiczenia na mięśnie brzucha, to na pewno nie jest to moje top trzy, a nawet top pięć na właśnie te mięśnie. Ja zawsze będę polecał wszelkiego rodzaju planki, czyli podpory na mięśnie brzucha, kółeczko, czy też takie jeżdżenie na piłce, co aktywuje znakomicie poprzeczne mięśnie brzucha. Zawsze będę polecał ćwiczenia typu unoszenie, zawijanie miednicy, czy w pozycji leżącej, czy na drążku, co fantastycznie angażuje dolne części brzucha, planki bokiem, czy też rotacje na boki przy użyciu wyciągu dolnego, to będą dla mnie najwspanialsze ćwiczenia. Ale nie zmienia to faktu, że brzuszki na piłce, brzuszki jandy, czy też brzuszki na ławce skośnej mogą być odpowiednim rozwiązaniem dla Was. Jeżeli będziecie dbali o odpowiednie aspekty techniczne w tym ruchu, wówczas możecie cieszyć się fantastycznym angażem mięśni brzucha. Pamiętajcie o tym, bo chyba ja nie wspominałem. Wdech na dole, wydech na górze, wdech nosem, wydech ustami i wówczas zapewnicie odpowiednie oddychanie, które oczywiście pozwoli Wam wykonać dobrze to ćwiczenie. Jestem zadowolony z tej ławki, ponieważ również służy mi ona do unoszenia bioder pod odpowiednim kątem. Jakby to wyglądało, nie wiem, czy tutaj się zmieszczę, ale postaram się Wam zaprezentować to ćwiczenie. Zobaczcie, chwytam sobie tutaj drążek. Dobra, tu mi mikrofon wypadnie, ja go wyciągnę. Pozwólcie, że go wyciągnę. No i co? Moim zadaniem jest, zobaczcie, zawijanie miednicy, co również jest wspaniałym ćwiczeniem na mięśnie brzucha. Tak, dolne przyczepy Tutaj pracują, ale o tym już nagrałem materiał na tym kanale, także moi kochani, wpadajcie, oglądajcie, subskrybujcie, komentujcie, wpadajcie na grupę Do Celu z Pasją Team na Facebooku i oczywiście zachęcam Was do lajkowania, udostępniania materiałów dalej i do tego, że możecie również zgłosić się po swój plan treningowy z priorytetem na wybraną grupę mięśniową. Piszcie, e, uczestniczcie w tych filmach, dzięki temu mam większą motywację do nagrywania kolejnych materiałów. Dziękuję za uwagę, Do Celu z Pasją, cześć!